dwa pi minus dwa pi, no i minus pięć drugich pi jeszcze mi się zmieści. W B na przykład, yy, prawda, ujemna yy, część osi x, f od x równa się sinus x w podanym przedziale. Akurat mamy to odczytać z wykresu, zatem od minus dwa pi mamy tak. Jedno miejsce zerowe, drugie miejsce zerowe, to już zaznaczyłam wcześniej. Mamy przedział prawostronnie domknięty od zera do pięć pi. No i tutaj już pięć pi nie zmieściło mi się na wykresie, ale to nie, czyli miejsca zerowego zero nie wliczę. pięć miejsc zerowych, może napiszę, się zmieściłam. No i to tyle w podpunkcie C, który wygląda nierówności. trzydzieści dwa to będzie więcej niż dziesięć pi. dziesięć pi i jeszcze dorzucić, może tu podpiszę, to by było